Szanowni Państwo, wznawiam obrady dziewiątej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Kosakowo w dniu 10 października 2024 roku. I bardzo bym prosił o zabranie głosu Pani Wójt.
Dziękuję, panie przewodniczący. W przerwie państwo radni otrzymali zarządzenia, które były przyjmowane w gminie Kosakowo w okresie od 30 sierpnia do 10 października, które dotyczyły zmian finansowych. Wierzę, że zostały tutaj wszelkie wątpliwości wyjaśnione. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciał? Bardzo proszę.
Ja teraz już, znaczy podsumowując tylko, dziękuję bardzo za te zarządzenia, ale myślę, że nie ma potrzeby, żeby nam drukować tyle egzemplarzy papieru tych zarządzeń. Po prostu chodziło o wskazanie zarządzeń, jakie to są numery, bo chyba że nie ma ich w BIP-ie, tak jak przykład był zarządzenie numer 134, ale bym po prostu, no mamy dostęp na BIP-ie, te zarządzenia wszystkie są dostępne, więc możemy sobie tam sprawdzić. Chyba że są przypadki jak to poprzednie, bym prosił, żeby tak niezwłocznie te zarządzenia publikować, bo jak mamy zarządzenie z 19 września i nie jest opublikowane w Biuletynie Informacji Publicznej, no to troszkę, troszkę długo już i dlatego nawet jakbyśmy chcieli ten materiał na dzisiejszą sesję mieli wcześniej, chcieli analizować, to też byśmy mieli swego rodzaju braki i też wątpliwości by się rodziły. I mam pytanie teraz już poza tymi kwestiami, które już wyjaśniliśmy. Zmieniamy budżet na rok 2024 i tutaj moje pytanie. 27 sierpnia składałem do pani wójt wniosek podyktowany decyzją zebrania sołeckiego wsi Kosakowo w kwestii zmiany rozdysponowania środków Funduszu Sołeckiego na rok 2024. Tam chodziło o przeniesienie kwoty z zadania, które nie zostało na zadanie nie została wykorzystana pełna kwota, która była przeznaczona na ten cel i przeznaczenie na inne zadanie. I do dnia dzisiejszego takiej zmiany w budżecie nie otrzymaliśmy, żeby wprowadzić taką zmianę i jest to, teraz powoduje to, że zadanie, które potrzebujemy około 2 miesięcy na zrobienie zapytania ofertowego, na Wyłonienie dostawcy i też zrealizowanie tego to jest około 2 miesięcy, a mamy też tak naprawdę 2 miesiące nam zostało, żeby tak do połowy grudnia, żeby to zadanie rozliczyć, żeby tutaj w budżecie gminy był porządek i żeby fundusz sołecki dla wsi Kosakowo w tym przypadku te środki nie przepadły i zostały wykorzystane. Ta zmiana powinna nastąpić, no już powinna być, bo już mija nam 1,5 miesiąca od czasu, kiedy pani otrzymała ten wniosek. Ja jakby odpowiedzi też nie otrzymałem, że ewentualnie pani tutaj się do tego negatywnie ustosunkowuje, ale zmian w budżecie nie ma i to zadanie stoi, a jest powiązane z dodatkowo innymi środkami, bo to jest uzupełnienie zadania, które już jest w budżecie i nie możemy tego realizować.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze do tej uchwały? Do tej uchwały konkretnie. Szanowni Państwo, czy do tej uchwały, tak?
Tak.
Ja tutaj również,
Mikrofon bardzo bym prosił. Jeśli będzie to wypowiedź merytoryczna do tej uchwały, to jak najbardziej bardzo proszę.
ale ja również tutaj w związku z tym, że w Suchym Dworze też odbyło się zebranie wiejskie i są zmiany do budżetu, które nie są wykazane.
Do tej uchwały, Pani Radna. Czy to jest... Dobrze, dziękuję bardzo. Pan radny Marcin Buchna do tej uchwały, tak?
To jest 40 ponad tysięcy.
Tak, już momencik.
Bardzo proszę.
Już momencik.
Ponad 40.
Już proszę chwilkę tylko.
Protokół zebrania gdzie
Szanowna Rado,
Przepraszam, mamy konflikt interesów technicznych. Dziękuję.
Szanowna Rado, Pani Wójt, ja w związku z tutaj z tą kwotą 20 tysięcy złotych, która po prostu jest jakby przewidziana na projekt, który jest realizowany w miejscowości po prostu w obrębie Mechelinki. Chciałbym po prostu jakby usłyszeć informację, bo tak naprawdę dokładnie do czego ta kwota po prostu jest jakby przydzielona, bo w tym dziale, przepraszam, który został on wyznaczony, to tam jest kwestie środowiskowe jakieś i teraz tak naprawdę nie zostało to w żaden sposób tak dosyć jasno wyjaśnione, bo tak jak tutaj sygnalizowałem po prostu wcześniej Szanownej Radzie, tu kolegom i moim koleżankom, że w tej sprawie po prostu odbywała się jakiś czas temu Komisja Strategii Finansów Rozwoju, która po prostu miała zaopiniować po prostu jakby zasadność tej inwestycji. Na komisji tej został wypracowany po prostu wniosek nie jeden. Wnioski po prostu te zostały przegłosowane przez Radę i na dzień dzisiejszy po prostu próbowałem uzyskać odpowiedź, czy informację, czy została udzielona odpowiedź w związku po prostu jakby z tą sprawą.
Z tego, co tutaj chyba widzimy, to raczej nie wiem, ja do pani wójt się zwracam po prostu, czy pani wójt się zapoznała po prostu z takim wnioskiem i czy ewentualnie brała po prostu jakby pod uwagę, żeby zawiesić to postępowanie w związku z tym, że uważam, że ze względów ekonomicznych może być to nieuzasadnione dla gminy po prostu, dla naszego budżetu, chociażby z tego względu, że rodzi to po prostu pewnego rodzaju odszkodowania, ale też narusza po prostu prawo własności. Wielokrotnie po prostu tutaj pani wójt również podkreślała, że jednak prawo własności też jest rzeczą ważną i że jednak będzie szukała po prostu jakby rozwiązanie, pójdzie po pewnego rodzaju kompromis, żeby tu z właścicielami po prostu tego rodzaju rzeczy uzgadniać. No i przede wszystkim, drodzy Państwo, uważam, że nie powinno być tak, że my teraz dalej realizujemy po prostu plany byłego pana wójta, które polegały po prostu na tym, że tak naprawdę problemy wynikające po prostu jakby z inwestycji deweloperskich po prostu są przerzucane na właścicieli, tak, na grunty rolne prywatne. I to, że odwodnienie w gminie jest potrzebne, to doskonale to rozumiemy, dlatego wniosek wypracowany z komisji miał na względzie po prostu zawiesić to postępowanie i szukać rozwiązań takich, które po prostu będą niosły kompromis dla każdej ze stron. I dlatego chciałbym tutaj przed tym głosowaniem, Szanowna Rado, po prostu usłyszeć tu pani wójt odpowiedź po prostu, czy doszło do porozumienia z właścicielami po prostu, jeśli takie stanowisko po prostu zapadło, że tutaj już jakby idziemy w kroku dalszego inwestowania po prostu w tym kierunku w zbiornik tak zwany ten retencyjny na gruncie rolnym. Czy po prostu tutaj też zostały po prostu przyjęte inne rozwiązania, tak? No i ta kwota, ja przepraszam, jeszcze tylko dodam, bo też nie jest ona jasna, ja nie wiem, w tym dziale po prostu widzę, że to jest powiązane z opłatą środowiskową. Mam tego świadomość, że na ulicy Wiśniowej została wybudowana instalacja deszczowa, kanalizacja deszczowa, która tak naprawdę biegnie donikąd i jest pytanie po prostu, czy to jest kwota, gdzie musimy po prostu jakby przeznaczyć na jakąś karę związaną z tym, że po prostu wody tego rodzaju płyną po prostu w miejsce niedozwolone, tak, bo niezgodnie z przeznaczeniem po prostu one są odprowadzane. Czy to jest po prostu inna kwota i tak naprawdę na co ona ma być spożytkowana? Dziękuję.
Czy to jest wszystko, co pan radny chciałby zadać pytanie? Bo przypomnę Państwu o możliwości dwukrotnego wypowiadania się na dany temat, tak? Czy to jest wszystko, panie radny?
Raczej w tej pierwszej wypowiedzi tak.
Znaczy, ma pan łącznie dwie wypowiedzi do jednej uchwały.
No użyłem jedną.
Proszę?
Użyłem jedną.
Po tej przerwie. Wcześniej także wykorzystywał
No ale to dotyczyło innego tematu finansowego.
Ale to jest
Rozmawiamy przez cały czas dotyczący przez cały czas tej samej sprawy, czyli zmiany budżetu gminy Kosakowo na rok 2024.
sesja nadzwyczajna i
Mamy kilka zmian.
Dobrze? Proszę?
Tak, za chwilę wchodzą nowe zarządzenia, znaczy nowe zmiany, tak?
Nie, no właśnie.
Nie ma żadne nowe zmiany, tylko mamy...
Zarządzenia zostały przedstawione.
Zostały Państwu dostarczone zarządzenie, które chcieliście, ale dobrze. Bardzo proszę Panią Wójt o zabranie głosu.
Sesja nadzwyczajna jest podwyżki
Sesja nadzwyczajna, ale także może przewodniczący może przedstawić zasady obrad sesji nadzwyczajnej.
Robi pan to w trakcie.
Dziękuję Pani Radna bardzo za komentarz.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziękuję bardzo również panie radny za podniesienie kwestii dotyczącej, jak rozumiem, chodzi o zbiornik retencyjny w Mechelinkach przy ulicy Do Morza, czyli właśnie ta inwestycja, która została uwzględniona w dzisiejszych materiałach finansowych dla państwa, dla radnych na tę sesję. I generalnie dzisiaj, jeżeli chodzi o zmianę budżetu i WPF-u na rok 2025, Państwo radni będą decydowali, czy przeznaczamy kwotę 424 tysięcy złotych na inwestycję właśnie budowy zbiornika retencyjnego w Mechelinkach przy ulicy Do Morza. Równolegle jest dotacja ze strony Urzędu Marszałkowskiego w wysokości 500 tysięcy właśnie do tej inwestycji. W sumie ta inwestycja jest szacowana na kwotę 924 tysięcy złotych. Jeżeli Państwo podejmą uchwałę budżetową, która właśnie zawiera kwestię, uwzględnia właśnie inwestycje budowy zbiornika retencyjnego przy ulicy Do Morza w Mechelinkach, będę miał możliwość jutro podpisania umowy w Urzędzie Marszałkowskim na uzyskanie dofinansowania właśnie na kwotę 500 tysięcy złotych. To tyle tytułem wstępu, natomiast jeżeli chodzi o już szczegółowo kwestie, które podjął Pan Radny, to bardzo dziękuję za zwrócenie uwagi na te kwestie. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o sprawy odszkodowań i sprawy naruszania prawa własności, w ten sposób Pan powiedział, jak najbardziej podzielam tutaj te wątpliwości, czy że tak powiem, no pewne uwagi, jeżeli chodzi o to, co miało miejsce w poprzedniej kadencji Rady Gminy, bo rzeczywiście można powiedzieć, kwestia procedowania tego projektu, ona obejmowała i obejmuje nadal procedurę ZRID, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, co polega w praktyce na tym, że przejmuje gmina teren pod budowę inwestycji drogowej. Tutaj ta inwestycja drogowa jakby zawiera również kwestię zbiornika retencyjnego, z tego względu, że wody opadowe i roztopowe będą również odprowadzane właśnie w dół ulicy Do Morza Więc ten zbiornik retencyjny został właśnie z tego względu przewidziany. Natomiast jeżeli chodzi o sam przebieg procedury ZRID, jeżeli chodzi o procedowanie w poprzedniej kadencji, rzeczywiście można mieć bardzo dużo zastrzeżeń co do sposobu, jeżeli chodzi o procedowanie tego projektu, gdyż wiemy ze strony takich relacji bezpośrednich od właścicieli tych nieruchomości, że nie było tutaj komunikacji odpowiedniej pomiędzy władzami gminy a właścicielami. Są to właściciele z Mechelinek. I biorąc pod uwagę to, że ten projekt był tak zaawansowany, czyli przychodząc na urząd w maju tego roku, widząc, że ten projekt jest tak zaawansowany, jeżeli chodzi o projektowanie i jeżeli chodzi o uzyskanie końcowej decyzji ZRID, z mojej inicjatywy ja podjęłam rozmowę z właścicielami tych nieruchomości w Mechelinkach przy ulicy Domorza i w związku z tym odbyły się spotkania, które miały służyć temu, aby rozjaśnić sobie pewne kwestie i w pewien sposób wyjść naprzeciw właścicielom tych nieruchomości, bo stan był tego typu, że decyzja ZRID została wydana przez starostę we wrześniu 2022 roku. Jeden z właścicieli tych działek właśnie przy ulicy Domorza w Mechelinkach odwołał się od tej decyzji do pani wojewody. Ta procedura odwoławcza jakby trwa, natomiast najprawdopodobniej już dzisiaj ta decyzja zostanie wydana przez panią wojewodę. Natomiast niemniej jednak właśnie z mojej inicjatywy odbyły się takie spotkania ze wszystkimi zainteresowanymi stronami. Generalnie właściciele oczywiście można powiedzieć, że byli bardzo niezadowoleni z tego, w jaki sposób ta inwestycja była procedowana. Natomiast moje nastawienie jest i moje stanowisko jest, czy podejście do tego typu inwestycji jest odmienne, czyli generalnie chciałabym, żeby następował tutaj dialog rzeczywisty pomiędzy właścicielami nieruchomości a władzami gminy i żeby na zasadzie współpracy i porozumienia tego rodzaju inwestycje realizować. I dzisiaj jeszcze z samego rana miałam spotkanie właśnie z właścicielami nieruchomości przy ulicy Domorza w Mechelinkach, którzy wyrażali też swoje oczekiwania, jeżeli chodzi o właśnie tutaj zawarcie pewnego rodzaju porozumienia z władzami gminy. Jak najbardziej z mojej strony jest tutaj otwartość, żeby tego rodzaju porozumienie zawrzeć, bo wiemy, jak ta sytuacja, jak ta sprawa była procedowana, można mieć wiele zastrzeżeń. Natomiast niemniej jednak Jeżeli chodzi o sam zbiornik retencyjny, ta inwestycja jest bardzo zaawansowana. Tak jak wspomniałem, jutro będę w stanie podpisać umowę w Urzędzie Marszałkowskim na dofinansowanie w wysokości 0,5 miliona złotych. Oczywiście warunkiem jest to, aby Państwo radni podjęli właśnie tę procedowaną i aktualnie dyskutowaną uchwałę Rady Gminy w sprawie zmiany budżetu, ale także WPF-u. Chodzi tutaj dokładnie o rok 2025, aby Urząd Marszałkowski miał potwierdzenie formalne, że władze gminy Kosakowo chcą współfinansować ten projekt i mają odpowiednie zabezpieczenie w budżecie i w WPF-ie. Tak więc mówiąc jeszcze o tym, że problemy inwestycji deweloperskich, tak jak pan radny stwierdził, są przerzucane na inwestorów prywatnych. Znaczy myślę, że jest to ogólne stwierdzenie. Przypuszczam, że jak może pan doprecyzuje ewentualnie, to może będzie to bardziej kwestia wtedy dla mnie zrozumiała, jeżeli chodzi konkretnie o ten projekt. Natomiast tak jak mówię, tutaj ten projekt jest procedowany, mamy możliwość uzyskania tego dofinansowania i zrealizowania inwestycji budowy zbiornika retencyjnego w Mechelinkach właśnie do końca czerwca 2025 roku. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę. A przepraszam, tutaj kolejność, pan radny.
Ale jeszcze pytanie Bożena była przede mną.
Tak? Bardzo proszę. Jeśli mogę poprosić o mikrofon, dziękuję.
Teraz uzupełniając, Pani Wójt, bardzo proszę jeszcze doprecyzować albo odpowiedzieć, może źle usłyszałam. To wynika z Pani wypowiedzi, że nie będzie ZRID-u dla tego zbiornika? Że Pani zawarła ugodę czy porozumienie z mieszkańcami, bo tak nadmieniając, rozpoczynając Pani wypowiedź, powiedziała Pani, że w poprzedniej kadencji ZRID obejmował tam większy obszar. Oczywiście obejmował i był to ZRID. Czy na chwilę obecną z wypowiedzi Pani zrozumiałam, że teraz dogadała Pani się już z właścicielami tych posesji i pod ten zbiornik stricte, bo ten dalszy etap nie będzie procedowany, bo został uchylony, zamknięty. Czy ja się po prostu mylę? Bo to dofinansowanie, które mamy dostać i które ma być podpisane jutro, musi być uregulowana też sprawa dostępu chyba do tego gruntu, a to tylko może nam w trybie takim szybkim zrobić ZRID.
Dziękuję bardzo Pani Radna. Jeżeli chodzi o kwestię ZRID-u, tak jak tutaj wspominałem w mojej wypowiedzi, generalnie, żeby wykonać ten zbiornik retencyjny, tutaj akurat w poprzedniej kadencji pan wójt podjął decyzję, że będzie to realizował poprzez procedurę ZRID, czyli wywłaszczenia. I w ten sposób cały projekt był procedowany, czyli uzyskanie pozwolenia na budowę razem z decyzją ZRID-owską są w tym pakiecie formalnym. I tak jak wspomniałam, jest to na etapie odwołania, natomiast pani wojewoda pomorska będzie wydawała już decyzję taką, można powiedzieć, ostateczną, która oczywiście będzie musiała się uprawomocnić, najprawdopodobniej jeszcze dzisiaj. Natomiast tutaj w ten sposób został przeprocedowany cały projekt, więc jakby w tym momencie, tak jak wspominałem też wchodząc tutaj na urząd, ta procedura była realizowana, kontynuowana. Ja tej procedury nie uchyliłam, natomiast widząc właśnie te zastrzeżenia ze strony właścicieli nieruchomości przy ulicy Do Morza w Mechelinkach, podjęłam z mojej inicjatywy właśnie rozmowy, aby tę sytuację załagodzić. Jakby to były w zasadzie pierwsze rozmowy pomiędzy, takie rzeczywiste rozmowy pomiędzy właścicielami tych nieruchomości a władzami gminy Kosakowo, bo w poprzedniej kadencji no niestety można stwierdzić w ten sposób, że tego dialogu nie było i partnerskich relacji również nie było. Natomiast w tym momencie jest to procedura ZRID, której ja nie uchylam, tylko chcę ją kontynuować w tym zakresie właśnie budowy zbiornika retencyjnego. Równolegle, jeżeli chodzi o Mechelinki, to procedura ZRID-owska została wycofana, jeżeli chodzi o inwestycje przy ulicy, czy na ulicy Klifowej, bo dotyczyło to budowy ulicy Klifowej, czyli tuż obok, bo ulica Do Morza i ulica Klifowa właściwie się stykają, więc są w sąsiedztwie. Równocześnie wycofałam ZRID dotyczący przebudowy czy budowy ulicy w rejonie tak zwanego Starego Pogórza, a także procedura też ZRID-owska, która była w ramach projektu nowego układu drogowego Kosakowo-Pierwoszyno-Mosty. Wiemy, że w ramach tego projektu powstałoby 6 pasów ruchu tutaj pomiędzy rondami w Kosakowie na ulicy Żeromskiego, czyli generalnie nie mielibyśmy górki, nie mielibyśmy tego terenu zielonego. Więc tutaj ta procedura została, no, można powiedzieć, pozwolenie na budowę razem z procedurą ZRID jest to dalej procedowane.
Dziękuję, bardzo proszę.
Uzupełniając jeszcze, Panie Przewodniczący, mogę do wypowiedzi Pani Wójt.
Proszę. Proszę. Tak, proszę.
Pani Wójt, to tutaj w takim razie nie otrzymałam tej informacji, że czy zawarto porozumienie z właścicielami tego terenu pod zbiornik retencyjny. Bo to, że procedura ZRID i tak będzie, to potwierdza Pani, że Pani nie wycofała tego z tego ZRID-u. Ale czy porozumienie takie, które spowoduje, znaczy będzie satysfakcjonujące dla właścicieli, że się może nie będą od tego ZRID-u odwoływać, czy cokolwiek, jakąś informację? No ale ci wcześniej z tego poprzedniego ZRID-u, którą, tak jak pani wójt z wypowiedzi powiedziała, że z poprzedniej władzy to do tamtej decyzji odwołali się mieszkańcy.
Szanowna Pani Radna, z tego co ja pamiętam, to chyba dobrze, że Pani Wójt w ogóle podjęła dyskusję i że rozmawiają na temat ewentualnych możliwości.
No to teraz moja prośba i zapytanie jest, czy ta porozumienie z tymi mieszkańcami jest...
Mamy, Szanowni Państwo, za dużo mikrofonów włączonych. Technicznie. Dziękuję.
Więc tutaj prośba jest o doprecyzowanie tego. Rozumiemy, ZRID będzie i tak, i tak, pod zbiornik retencyjny, ale cały czas pani mówi, że w związku z tym, że zmieniła pani zakres, rozmawia pani z właścicielami i że podeszła pani do porozumienia. Chciałabym jeszcze raz usłyszeć, czy zawarła pani porozumienie z właścicielami tych działek pod zbiornik, że nie będą się odwoływać, czy akceptują pani decyzję. O to mi chodzi. Dziękuję.
Dziękuję Pani Radna. Jeżeli chodzi o zakres, bo Pani się odnosiła do zakresu, ja żadnego zakresu nie zmieniałam, więc nie wiem ewentualnie do czego Pani Radna się odnosi. Jeżeli chodzi o odwołania, to tak jak wspomniałem, nastąpiło odwołanie od decyzji starosty puckiego. No ta decyzja na ten ZRID, na właśnie między innymi zbiornik retencyjny została wydana przez pana starostę puckiego we wrześniu 2022 roku. Jeden z właścicieli się odwołał właśnie do pani wojewody, natomiast pani wojewoda podejmuje aktualnie decyzję, czy podtrzyma decyzję pana starosty, czy przychyli się właśnie do odwołania, które zostało złożone przez jednego z właścicieli nieruchomości. Więc w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o zawarcie porozumienia z właścicielami nieruchomości przy ulicy Domorza w Mechelinkach, to formalnie tego porozumienia nie mamy, natomiast prowadzimy rozmowy które się toczą i również jakby w sposób, można powiedzieć, sformalizowany, bo też wpłynęło pismo w tej sprawie tutaj do mnie, do Urzędu Gminy Kosakowo na początku października. Tak jak wspominałem, jeszcze dzisiaj rano mieliśmy spotkanie z właścicielami tych nieruchomości, właśnie też jako prezentacja w praktyce tej postawy, że my z właścicielami tych nieruchomości chcemy rozmawiać i chcemy w pewien sposób zatrzeć albo przynajmniej załagodzić ten negatywny obraz, który wytworzył się po stronie właścicieli, oczywiście jak najbardziej zasadny, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób tą procedurę ZRID przeprowadzono w poprzedniej kadencji. Tak więc jeszcze dzisiaj rozmawiałem z właścicielami, informując o tym, że będzie dzisiaj sesja Rady Gminy Kosakowo, gdzie będzie podejmowana decyzja w sprawie uzyskania dofinansowania na inwestycje zbiornika retencyjnego, tak aby pokazać właścicielom, że rozmawiamy i rozmawiamy także w tym momencie, kiedy są podejmowane ważne decyzje po stronie gminy Kosakowo, kiedy decyduje Rada Gminy Kosakowo czy wójt gminy Kosakowo. Tak więc był to kolejny przykład tego, że my rozmawiamy, chcemy się porozumieć i zmierzamy w dobrym kierunku. Pewne takie działania kierunkowe dzisiaj również zostały zadeklarowane i spotkały się to z pozytywną oceną ze strony właścicieli nieruchomości przy ulicy Do Morza w Mechelnikach.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o kolejną osobę zabranie głosu. Jest pan radny Piotr Grzeszkiewicz. Bardzo